Idziemy.
Nie, my tylko tak żartujemy, jest dobrze. Uwielbiajmy Boga. Nie patrzcie na nas, bo my tu nie przyjechaliśmy, żebyście się na nas patrzyli. Nie chcemy przeszkadzać, tak sobie postoimy tutaj chwilę.
Trzymaj kamerę.
Podnieś swój wzrok na Jezusa, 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 podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok i patrz, podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok, podnieś swój wzrok na Jezusa, podnieś swój wzrok na Jezusa, podnieś swój wzrok na Jezusa, podnieś swój wzrok na Jezusa. Halleluja! Halleluja! Halleluja!
W Jego twarzy życie obfite odnajdziecie wolność i prawdę, której tak pragniecie. W Jego twarzy odnajdziecie szczęście. To jest takie proste przedsięwzięcie. Rozjaśni nad nami swoją twarz, ty, który imię ponad wszystko masz. Jesteś dobry, jesteś święty, swej miłości niepojęty, swojej łaskawości, Panie. Twoja wola niech się tutaj stanie. Jesteśmy w potrzebie, tak bardzo potrzebujemy Ciebie. Jesteśmy w potrzebie, Tak, tak bardzo pragniemy Ciebie. Wow. Przychodzimy do źródła żywych wód. Chcemy jeszcze trochę, jeszcze ciut. Niech źródło będzie w naszych sercach. Pan daje życie, nie uśmierca. Król jest dobry, sprawiedliwy i na maksa nad nam życzliwy. Jesteśmy w potrzebie i tak bardzo potrzebujemy Ciebie. Rzucam ciężar i grzech, który mnie usidla. Przyjmuję miłość Ojca, ona mi uskrzydla. I na skrzydłach modlitwy w zachwyceniu zapominam się i zatracam w uwielbieniu. I będę trwał przed tronem łaski. I będę sobą i nie będę nosił maski. Oh. Jesteś dobry.
Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, On żyje w nas, On żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, On żyje w nas, On żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, On żyje w nas, On żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, Jezus żyje w nas, On żyje w nas, On żyje w nas.
By powiedzieć to, że On żyje w nas. Jezus żyje w nas! Jezus żyje w nas! Jezus żyje w nas! Oh, no! Ho, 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 ho! On jest królem i Panem! On jest Bogiem na wieki! On żyje! On panuje! On jest królem! Halleluja!
Teraz będzie czas, by pokazać to, że Jezus żyje w nas. Teraz będzie czas, by pokazać to, Jezus żyje w nas. Ziemia się trzęsie, upadają banki, ludzie boją się. A ja w moim Panu będę radował się.
On ma moc, by uwolnić ciebie. On ma moc, by uwolnić ciebie. On ma moc, by uwolnić ciebie od grzechu. On ma moc, by uwolnić ciebie. On ma moc, by uwolnić ciebie. On ma moc, by uwolnić ciebie od grzechu. On ma moc, by uzdrowić. On ma moc, by uzdrowić ciebie. On ma moc, by uzdrowić ciebie. On ma moc, by uzdrowić ciebie. Halleluja! On ma moc, by uzdrowić ciebie. On ma moc, by uzdrowić ciebie. On ma moc, by uzdrowić Ciebie. Halleluja, On ma moc, by pocieszyć ciebie. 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 Jeszua! Halleluja! On ma moc, by pocieszyć ciebie. On ma moc, by pocieszyć ciebie. On ma moc, by pocieszyć ciebie. Halleluja!
On ma moc, by wypełnić ciebie. On ma moc, by wypełnić ciebie. On ma moc, by wypełnić ciebie pokojem swym.
Halleluja!
Szalom, szalom.
On ma moc, by wypełnić ciebie. On ma moc, by wypełnić ciebie. On ma moc, by wypełnić ciebie pokojem swym.
On ma moc zaopatrzyć ciebie.
On ma moc zaopatrzyć ciebie. On ma moc zaopatrzyć ciebie
w potrzebie twojej.
On ma moc zaopatrzyć ciebie. On ma moc zaopatrzyć ciebie. On ma moc zaopatrzyć ciebie.
Nawet na pustyni, nawet na pustkowiu. On ma chęć, by przytulić ciebie.
On ma chęć, by przytulić ciebie. On ma chęć, by przytulić ciebie,
bo bardzo ciebie kocha.
On ma chęć, by przytulić ciebie. On ma chęć, by przytulić ciebie. On ma chęć, by przytulić ciebie.
Ojcze, oczekujemy Ciebie dzisiaj. Chcemy po prostu stanąć w prawdzie i chcemy poznać Ciebie takim, jakim jesteś naprawdę. Nie chcemy uciekać przed prawdą, przed rzeczywistością, która i tak nas spotka, Ojcze. Chcemy stanąć dzisiaj w prawdzie i popatrzeć na Ciebie i usłyszeć, co Ty mówisz na nasz temat, Ojcze. Chcemy poznać Ciebie takim, jakim jesteś. Chcemy poznać, jakie jest Twoje serce. Ty jesteś potężnym Bogiem, który stworzył wszystko, ale Ty się pochylasz nad biednym, nad sierotą. Ty, Boże, kochasz. Ty tęsknisz za swoim stworzeniem. Dziękuję Ci, że Ty kochasz, że Ty jesteś miłością i przyszedłeś, posłałeś swojego Syna, aby szukał tego, co zginęło. Dziękuję Tobie, że Ty posłałeś Syna nie aby sądził świat, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Ja dziękuję Tobie za to, że Ty, który jesteś sprawiedliwy i doskonale święty, że nie jesteś pełen gniewu i żądzy zemsty, ale Ty jesteś pełen miłosierdzia i łaski i przyszedłeś, aby zgładzić nasze grzechy. Boże, my jesteśmy wszyscy jak jeden buntownikami. Jesteśmy tymi, którzy znieważyli Twoją świętość, a Ty przyszedłeś, żeby mimo wszystko okazać nam łaskę i miłość. Twoja łaska jest niepojęta. Ty jesteś miłością i definicją miłości. Chcemy dzisiaj spojrzeć prawdzie w oczy, Ojcze, bo ta prawda nas wyzwoli. Ojcze, modlę się w mocy Ducha Świętego, abyś dzisiaj przez Twoją moc zniszczył cały kłamliwy obraz, jaki został wymalowany, obraz Ciebie w naszych sercach. Chcemy poznać Ciebie, jakim jesteś naprawdę. Duchu Święty, Duchu mądrości i objawienia, zstąp dzisiaj do nas, Panie. Dziękuję Ci, że zasłona została rozdarta, że grzech, który oddzielał nas od Ciebie, został zniszczony na krzyżu Golgoty. Został zniszczony, wymazałeś obciążający nas list dłużny. Ojcze, zachęć dzisiaj każde serce. Przynieś objawienie to, czego dokonałeś na krzyżu, Panie. Chcemy dzisiaj doświadczyć tego, co zrobiłeś dla nas.
Boże, chcemy doświadczyć tego realnie. Niech każdy, kto przyszedł tutaj, Boże, niech doświadczy tego i niech pozna to w swoim duchu, w swoim sercu, że Ty zgładziłeś grzechy i że Ty jesteś tatą, kochającym tatusiem, który z otwartymi ramionami czeka na swoje dzieci. Że Ty szukasz tego, co zginęło, Panie. Halleluja. Pociągnij nas dzisiaj. Niech Twoja miłość nas pociągnie. Boże, halleluja, jesteś taki dobry. Chwała Tobie, święty Boże. Halleluja, tak bardzo Ciebie kocham, Panie. Tak bardzo Ciebie pragnę. Ty jesteś wszystkim, czego potrzebuje moje serce. Boże mój, potrzebujemy Ciebie. Pragniemy Ciebie, Panie. Jesteś jak powietrze, jak woda, Panie.
Dobry jest Bóg, łaskawy. Dobry jest Bóg, łaskawy. Dobry jest Bóg, łaskawy. Dobry jest Bóg, łaskawy. Pełen miłości jest Ojciec nasz. On nam wybaczył, patrzę mu w twarz. O, dobry jest Ojciec, dobry jest Pan. On jest łaskawy, patrzę mu w twarz. Święty, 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 święty. Uwielbiaj go.
Miłosierny jesteś, Panie. Dobry, dobry, dobry jesteś, Panie. Święty, święty, święty jesteś.
Alleluja. Święty.
Niezwykłe jest to, kiedy Duch Boży się porusza, słuchajcie, kiedy uwielbiamy Boga i jeżeli czujesz, potrzebujesz, pragniesz modlitwy dzisiaj, uzdrowienia, pomocy, może chcesz po prostu przyjąć Jezusa jako swojego Zbawiciela. Chcesz, żeby stał się twoim Zbawicielem i żebyś żył po prostu wolny, wolna. Słuchajcie, mam jeszcze czas, żeby się modlić o to. Jak się nie czujesz komfortowo, żeby wyjść do przodu, żebyśmy się ciebie modlili, to módl się sam po prostu tam, gdzie jesteś, módl się sama. Jeżeli ktoś potrzebuje modlitwy, może uzdrowienia potrzebujesz, albo w ogóle pokrzepienia, żeby Duch Święty przyszedł i dotknął ciebie, to przyjdź gdzieś, pokaż nam, podnieś rękę, ktoś do ciebie podejdzie, albo przyjdź do przodu. Ale miejmy jeszcze chwilę, żeby do Niego wołać.
Żeby badać swoje serce, żeby badać swojego ducha, badać swoje życie i mówić: Boże, taki jaki jestem, do Ciebie przychodzę i nazwij rzeczy po imieniu po prostu. Jeżeli z czymś się zmagasz, to nazwij, powiedz Bogu, co to jest. Bóg jest w stanie uwolnić cię z każdego nałogu. Bóg jest w stanie cię uzdrowić. On jest w stanie. My nie. My nie, ale On jest. I zachęcam Ciebie naprawdę z całego serca.
Alleluja.
Jeżeli potrzebujesz modlitwy, potrzebujesz Jezusa, potrzebujesz Go. Nie wiem, podnieś swoją rękę, przyjdź do przodu. Też proszę liderów, też osoby, które się modlą, żebyście mogli się modlić o te osoby, które chcą, pragną modlitwy.
Wołamy Panie. Wołamy Panie.